Ponad dwudziestu subskrybentów i pięćdziesiąt filmów na kanale. O, o tam są, dlaczego już nie ma tylu filmów? O, patrzcie, Roblox Free. Bobuksy Atak. Co wy robicie w moim studiu filmowym? Chcemy wiedzieć, dlaczego nie ma jeszcze dwudziestu odcinka z Minecraft Polonii. To moje studio, tutaj nagrywam Minecraft Polonie. To licznik subskrypcji. Dobra, a teraz pokaż twarz.